Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Księga. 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 Niedzielne czytania biblijne rozważają ksiądz Łukasz Turek i Paweł Kęska.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
A co z moim życiem? Można zapytać.
Myślę, że czasami sobie takie pytanie stawiamy, a czasami nie.
A czasami nie.
Ale Pan Bóg ma zawsze plan na nasze życie. Ma jakiś pomysł i do czegoś nas powołuje, dla jakiegoś celu nas stworzył. No po pierwsze dla nieba, ale ta droga do nieba to też jest pewna przygoda, którą Pan Bóg zaplanował.
A najlepiej ten plan widać wtedy, kiedy mój się skończy. I mam odwagę zapytać o to, a może masz ty jakiś pomysł, bo ja już nie mam?
No tak, albo nawet jak nie mam odwagi zapytać, to może jestem bardziej otwarty na to, żeby z czymś do mnie Pan Bóg przyszedł. Bez względu na to, ile mamy lat, jak bardzo czujemy się zmęczeni życiem, jak bardzo już nie mamy sił na nic i myślimy, że już wszystko jest za nami, to Pan Bóg na nasze życie patrzy zupełnie inaczej. Zawsze ma jakiś plan, zawsze ma jakiś pomysł i zawsze z tym pomysłem do nas chce przyjść. I ważne jest to, żebyśmy my ten czas Jego nawiedzenia rozpoznali i otworzyli na nie swoje serce.
Wielki Post, czas oczyszczenia, czas nowych dróg. Zaczynamy dziś lekturę Słowa Bożego od fragmentu Księgi Wyjścia, rozdział 3, wersy od 1 do 8 i od 13 do 15.
Gdy Mojżesz pasł owce swego teścia imieniem Jetro, kapłana Madianitów, zaprowadził owce w głąb pustyni i doszedł do góry Bożej Horeb. Wtedy ukazał mu się anioł pański w płomieniu ognia ze środka krzewu. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego. Wtedy Mojżesz powiedział do siebie: podejdę, żeby się przyjrzeć temu niezwykłemu zjawisku. Dlaczego krzew się nie spala? Gdy zaś Pan ujrzał, że podchodzi, by się przyjrzeć, zawołał Bóg do niego ze środka krzewu: Mojżeszu, Mojżeszu. On zaś odpowiedział: Oto jestem. Rzekł mu Bóg: Nie zbliżaj się tu. Zdejmij sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą.
Powiedział jeszcze Pan: Jestem Bogiem ojca twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Mojżesz zasłonił twarz, bał się bowiem zwrócić oczy na Boga. Pan mówił: Dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie i nasłuchałem się narzekań jego na ciemięzców. Znam więc jego uciemiężenie. Stąpiłem, aby go wyrwać z rąk Egiptu i wyprowadzić z tej ziemi do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód. Mojżesz zaś rzekł Bogu: Oto pójdę do Izraelitów i powiem im: Bóg ojców naszych posłał mnie do was. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, cóż im mam powiedzieć? Odpowiedział Bóg Mojżeszowi: Jestem, który jestem. I dodał: Tak powiesz synom Izraela: Jestem, posłał mnie do was. Mówił dalej Bóg do Mojżesza: Tak powiesz Izraelitom: Pan Bóg ojców waszych, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba posłał mnie do was. To jest imię moje na wieki i to jest moje zawołanie na najdalsze pokolenia.
To jest spotkanie Mojżesza z Bogiem, czy też Boga z Mojżeszem, może tak. Okoliczności możemy tu odczytać, ale w całej historii Mojżesza jaki to był moment?
Biorąc pod uwagę, że miał 80 lat, można byłoby to powiedzieć, to był taki <laughs> ostatni moment w jego życiu. Myślę, że on już się wielu rzeczy nie spodziewał. Przeżył to, co przeżył. Różne sytuacje, dramatyczne sytuacje, tak, że dopuścił się morderstwa, musiał uciekać z Egiptu. No, wiemy, że był wychowywany na dworze faraona, nie znał swojego ludu, potem uciekał i tak naprawdę w pogańskim towarzystwie, w pogańskiej rodzinie kapłana Madianitów znalazł żonę Seforę i tam spłodził dzieci, no i dożył starości. I w zasadzie nic nie miał swojego, bo pasł owce swojego teścia. To nie były jego, on nie miał nawet majątku. Miał rodzinę, ale no, żył na wygnaniu, żył jak uchodźca. I
To jest, przepraszam bardzo, powiem kolokwialnie niezłe, dlatego że oczywiście pochodzenie jego może i było tajemnicze, jeśli chodzi o Izrael, ale potem był na dworze faraona, a skończył jako pasterz nie swoich owiec, czyli wszystkie ambicje młodości pogrzebane.
dokładnie, książę Egiptu wylądował w takim, a nie w innym miejscu. Najprawdopodobniej niczego się już nie spodziewał od życia. I w tym momencie przychodzi Bóg ze swoją interwencją.
My nie wiemy, czy Mojżesz szukał Boga. Wiemy, że Bóg...
Szukał Mojżesza.
Tak.
I to jest niesamowite w Panu Bogu, który zawsze nas szuka i szuka takiego właściwego, dogodnego momentu, w którym może przyjść do nas i wie, że wtedy jesteśmy w stanie go usłyszeć i przyjąć to, z czym do nas przychodzi.
Jesteśmy albo nie jesteśmy, ale bo czasem nie jesteśmy w stanie przyjąć.
No tak, ale Bóg szuka takiego momentu, w którym ta łaska może się przebić do nas. Oczywiście, że Bóg nas nieustannie nawiedza swoją mocą, swoją miłością, ale my patrzymy sobie na tą historię Mojżesza, dlaczego Pan Bóg nie przyszedł do niego 40 lat wcześniej. Czy tam na przykład, tak, kiedy był księciem Egiptu, kiedy mógł rzeczywiście tam polityczne zabiegi dokonać i wyprowadzić Izraelitów w taki, nie w inny sposób, bardziej taki cywilizowany, byśmy powiedzieli.
Kiedy miał władzę.
A tutaj Pan Bóg przychodzi do człowieka, który jest w jakiś sposób bezradny już. Być może na nic nie liczył. Wszystko jest już za nim. I Pan Bóg takiego człowieka powołuje do tego, żeby stał się narzędziem Jego łaski, Jego mocy, żeby przez niego, przez jego słabość, przez jego starość, przez jego też niedołężność, pewną i bezradność, bym powiedział tak w sensie ludzkim. No bo w innym miejscu się Mojżesz pyta, kim ja jestem, żebym miał iść do Faraona, tak?
Tak jeszcze dochodzi do tego, że on się nie umie wypowiedzieć w ogóle i <laughs> nie ma w ogóle.
Tak, bo ma wadę wymowy, jąka się, to wiemy, tak?
Tak, na dyplomatę się nie nadaje.
Jest człowiekiem poranionym przez historię swojego życia i te rany w nim cały czas są nieuzdrowione. I Pan Bóg przychodzi ze swoją mocą właśnie po to, żeby go zaprosić do pewnej drogi, którą mają razem przejść. Z jednej strony chodzi o wyprowadzenie Izraelitów z Egiptu, ale ja myślę, że patrząc na Pana Boga i na całą historię, która później się wydarzyła, to Panu Bogu równie mocno zależało na samym Mojżeszu, żeby to jego zaprosić do relacji przyjaźni ze sobą, żeby w jego życiu zadziałać przez swoją łaskę tak, żeby przemienić serce Mojżesza, żeby go uzdrowić z tych wszystkich ran, żeby go wynieść na wyżyny świętości, żeby go uczynić swoim przyjacielem i żeby w następstwie tego wszystkiego, prawda, posłużyć się tym wszystkim, co Bóg w nim złożył, żeby dokonało się jeszcze większe dzieło dla dobra całego ludu wybranego.
Też niezwykłe jest to, jak Bóg zaprasza Mojżesza do tego spotkania. Na pustyni krzewów jest co niemiara. Być może to nie jest niezwykłe, że krzew płonie. Może co jakiś czas płoną, ale akurat ten się nie spalał.
No, zjawisko jest naturalne. Są pewne gatunki krzewu, czy pewien gatunek krzewu, który wydziela bardzo silne olejki eteryczne, które pod wpływem okoliczności przyrody potrafią się zapalić i płonąć. No, zjawisko jest naturalne, natomiast Pan Bóg wykorzystuje to zjawisko, zaciekawienie Mojżesza. Pamiętamy, że to jest specjalne miejsce, później już bardzo znane, Góra Horeb, miejsce, w którym Pan Bóg się chce objawić. I Bóg przypomina się w tym momencie Mojżeszowi Odwołując się do historii jego narodu, do historii, które on znał też być może z dzieciństwa, kiedy tam jeszcze był przy swojej mamie, karmiony przez nią. Być może później tę historię też jakoś tam słyszał, spotykając się czasami gdzieś z Izraelitami, o Abrahamie, Izaaku, Jakubie, o patriarchach, o tych, których w życiu Pan Bóg bardzo mocno działał, których Pan Bóg poprowadził, wyprowadził z Ur, prawda, doprowadził do ziemi obiecanej, którym dał taką wspaniałą obietnicę i tak pięknie tą obietnicę w ich życiu realizował. I to jest coś, za czym w głębi serca mógł Mojżesz tęsknić. Ten Bóg objawia się jemu i zaprasza go do pewnej misji, do pewnego zadania. Ja myślę, że to spotkanie, zresztą Bóg w tej rozmowie z Mojżeszem kilka razy wraca do tego, kim jest. Właśnie wraca do swojej relacji z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem. I myślę, że w tym momencie się rodzi gdzieś w sercu Mojżesza pragnienie, żeby takiej bliskości, takiej relacji z Bogiem jak tamci też doświadczyć.
Jest, to jest imię Boga i pośród wszystkiego, co znika też w naszym życiu, rozprasza się, rozpada, wszystkiego, co do czego można stracić nadzieję, to Bóg jest. To niesamowite imię.
Podkreśla istotę Pana Boga, czyli istnienie. Istnienie. Bóg ma istnienie sam z siebie i niesamowite w nim jest to, że on się tym istnieniem dzieli z każdym z nas. Jest wieczny, jest niezmienny, jest obecny, jest tym, który widzi, któremu nic nie umyka, który wszystko wie, który wszystko zna, który wszystko przenika i zawsze się mogę do niego odwołać.
Za chwilę przeczytamy fragment z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Rozdział 10, wersy od 1 do 6 i od 10 do 12.
Nie chciałbym, bracia, byście nie wiedzieli, że nasi ojcowie wszyscy co prawda zostali pod obłokiem, wszyscy przeszli przez morze i wszyscy byli ochrzczeni w imię Mojżesza, w obłoku i w morzu. Wszyscy też spożywali ten sam pokarm duchowy i pili ten sam duchowy napój.
Pili zaś z towarzyszącej im duchowej skały, a skałą był Chrystus. Lecz w większości z nich nie upodobał sobie Bóg. Polegli bowiem na pustyni. Stało się zaś to wszystko, by mogło posłużyć za przykład dla nas, abyśmy nie byli skłonni do złego, tak jak oni zła pragnęli. Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez dokonującego zagłady. A wszystko to przydarzyło się im jako zapowiedź rzeczy przyszłych. Spisane zaś zostało ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasów. Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł.
Izrael miał ogromną, piękną, mocną tradycję. Ona się opierała na przejściu przez Morze Czerwone, na wyzwoleniu Izraela z Egiptu. I święty Paweł, który przytacza tę historię, wskazuje na to, że tamto było kiedyś. Te wielkie rzeczy, największe w historii Izraela były kiedyś, a dzisiaj to jest prosta sprawa. Niechaj przeto ten, komu zdaje się, że stoi, baczy, aby nie upadł. Do tego się to wszystko sprowadza. Życie jest dziś.
I życie jest pewną drogą. Znaczy Paweł się odwołuje tutaj do tego, co Żydzi bardzo dobrze znali, czyli jego rodacy, jego współwyznawcy w judaizmie przed jego nawróceniem. To właśnie to doświadczenie przejścia z niewoli przez pustynię, wejścia do ziemi obiecanej było dla nich tą drogą uczenia się relacji z Panem Bogiem, uczenia się ufania Jemu. Mojżesz ich prowadzi, Pan Bóg ich prowadzi przez posługę Mojżesza, prowadzi ich przede wszystkim do relacji ze sobą, do wiary, do zaufania Mu, do odwrócenia się od różnych pogańskich wierzeń, którymi Egipt był przesiąknięty i które ukształtowały też ich mentalność, która sprawiała, że tak naprawdę oni nie mogli zrozumieć, nie potrafili zrozumieć, że Bóg jest właśnie kimś bardzo bliskim, kto ich zaprasza do szczególnej relacji miłości, zaufania, otwartości na siebie nawzajem. I w tym fragmencie listu do Koryntian Paweł mówi, że w taki sposób, w jaki Pan Bóg prowadził Izraelitów, Pan Bóg chce poprowadzić teraz każdego z was. Chce zatroszczyć się o wasze potrzeby. Troszczył się o potrzeby Izraelitów na pustyni. To była tylko zapowiedź. A dzisiaj macie już doświadczenie Boga, który zstąpił z nieba, stał się jednym z nas po to, żeby nas wyprowadzić ze śmierci i wprowadzić do życia, żeby nas wyprowadzić z grzechów, uczynić nas dziećmi wolności, żebyśmy z niewolników stali się dziećmi Bożymi.
I to jest coś, co nas zobowiązuje do podjęcia pewnego stylu życia. To znaczy do przyjęcia rzeczywiście tego, czego Pan Bóg nas uczy z ufnością, z takim zaangażowaniem. Ta hojność Pana Boga jest wezwaniem do tego, żebyśmy my z taką samą hojnością odpowiedzieli na to Jego zaproszenie i powiedzieli: Panie Boże, ja naprawdę dziękuję Ci za to, że mnie wykupiłeś, za to, że dałeś mi nowe życie. Ja chcę żyć Twoją nauką. Chcę żyć w Twoim świetle. Chcę czerpać ten pokarm, który Ty mi dajesz. Chcę żyć z Tobą.
Ale Paweł też mówi konkretne rzeczy, przestrogi. Nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i zostali wytraceni przez dokonującego zagłady. Trzeba być uważnym po prostu też w życiu wiary.
Trzeba być uważnym, ale też trzeba być takim bardzo konsekwentnym w kroczeniu za Panem Bogiem. Jak już wchodzę na tą drogę, no to oddaję swoje życie Panu Jezusowi, to On traktuje mnie bardzo serio, bardzo poważnie. To Bóg się czuje nawet zobowiązany, żeby mnie przez to wszystko przeprowadzić. Jeżeli Bóg zaczyna plan swoim w moim życiu realizować, swój plan w moim życiu zaczyna realizować, to zaprasza mnie do tego, żebym ja w realizacji tego planu współuczestniczył, żebym współpracował z Jego łaską. To szemranie, no to jest taka postawa ludzkiego serca, w którym ja zaczynam kwestionować Boży plan w moim życiu. Zaczynam odchodzić od dróg Bożych, ponieważ wydaje mi się, że wiem lepiej, że to, co Pan Bóg mi zaproponował, to nie działa, to się nie sprawdza, mi to nie pasuje. Zaczynam wracać do takiej mentalności, prawda, grzechu, że wtedy mi było lepiej, wtedy mi było łatwiej, było mi przyjemniej. I cóż, no i w ten sposób znowu zamykam sobie drogę do życia. Opuszczam Pana Boga.
Z Ewangelii według świętego Łukasza, wersy od 1 do 9.
W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie.
Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć.
Można sobie wyobrazić, że kiedy Bóg zaprosił Mojżesza do rozmów i Mojżesz podszedł zdziwiony, że płonie krzak i się nie wypala, i mówi mu, żeby poszedł z misją, uwolnił lud. A Mojżesz mówi, nie pójdę. Albo mówi, pójdę i nie pójdzie. My tak robimy często w życiu. Często jak często robimy tak, prawda?
To prawda, ale wielkość Mojżesza polega na tym, że on na początku naprawdę nie chciał pójść, ale kiedy go Pan Bóg już tak przekonał swoimi metodami, to Mojżesz kiedy poszedł, to poszedł na 100%. Mojżesz się zaangażował w tą misję do tego stopnia, że się z tym ludem, którego tak naprawdę nie znał, bo żył poza nim przez większość swojego życia. Mojżesz się z tym ludem utożsamił. Wszedł także w ich sposób myślenia troszeczkę, w ich bezradność wobec pogańskiego stylu myślenia, stylu życia i wobec tego oporu, żeby pójść za Panem Bogiem. Wszedł do końca i stał się obrońcą tego ludu w pewnym sensie przed Panem Bogiem, czego zresztą Bóg od niego oczekiwał. Bo to stało się życiem Mojżesza. Taką drogą życia, w której Mojżesz nauczył się, kim Bóg jest. Uczył się, kim Bóg jest, jakim Bóg jest. Zobaczył Boga, który jest niesamowicie zaangażowany w to, żeby człowieka pociągnąć do siebie, żeby przełamać jego grzeszne sposoby myślenia i naprawdę uczynić dziedzicem nieba.
Tu jest napisane w Ewangelii ta rozmowa dotycząca figowca. Panie, i jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Bóg nam daje szansę, one kiedyś się kończą, chociażby dlatego, że nasze życie się kończy. To jest naturalne.
Z tej szansy po prostu trzeba skorzystać. Jak pytanie, co z moim życiem, no to rusz naprzód, człowieku.
No tutaj mamy bardzo mocne wezwanie do nawrócenia, tak? Żeby rzeczywiście zdecydować się pójść za Panem Bogiem. Nawrócić się to znaczy odwrócić się o 180 stopni od swojego stylu życia, który nie prowadził mnie do tej pory ku Panu Bogu, a zaangażować się na miarę swoich sił, możliwości, a przede wszystkim działania łaski Bożej do tego, żeby podjąć to, z czym Pan Bóg do mnie przychodzi. A Pan Bóg przychodzi z łaską nawrócenia, wezwanie do nawrócenia. W tym drugim czytaniu było o tym szemraniu powiedziane, tak? A to szemranie to jest taka postawa serca, która zamyka mnie na Pana Boga, zamyka mnie na Jego plan, na Jego pomysł. Postawa szemrania zamyka nas na Pana Boga, zamyka nas na Jego plan, na Jego głos. A Pan Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy Go słuchali. Jezus w tym fragmencie Ewangelii zaprasza nas do tego, żebyśmy posłuchali tego, co On do nas mówi. Dlaczego? Dlatego, że On chce nam pokazać, że problem największy w naszym życiu dotyczy tego, co się dzieje w naszym sercu. Kiedy wybuchła wojna na Ukrainie, to można było usłyszeć takie głosy, że to się wydarzyło dlatego, że ludzie tam żyli grzesznie, że ludzie tam dokonywali na przykład bardzo wielu aborcji, prawda? Jak powódź pojawiła się, prawda, w tej Europie Środkowej całkiem niedawno, to również były takie głosy interpretujące te wydarzenia tragiczne jako swoistą karę Pana Boga. My mamy taką tendencję, żeby doszukiwać się w Panu Bogu takiego, który odpłaca nam za nasze czyny, prawda, złem, które nas spotyka. Tymczasem Jezus chce nam za wszelką cenę pokazać, że zło, które nas spotyka, jest konsekwencją naszych wyborów, konsekwencją naszego odwracania się od Pana Boga. Że to nie jest Jego pomysł, to nie jest Jego kara, to nie jest Jego odwet, bo Bóg się nam nie odpłaca, nie jest podobny do nas. Bóg nie stosuje odwetu, tylko chce nas prowadzić do swojej miłości.
Bóg nas chce prowadzić do swojej miłości. Ksiądz powiedział o sercu. To jest miejsce pracy Pana Boga. A tutaj 3 lata figowiec nie przynosi owocu. To jest też, myśmy o tym mówili, co z moim życiem. Ja takie pytanie zadaję wtedy, kiedy 3 lata figowiec nie przynosi owocu. Może i 30 nie przynosi, może i 50. Różnie bywa, prawda?
Mhm.
Ale skoro nie przynosi, to najczęściej albo zawsze jest tak, że serce jest martwe. I jaką Pan Bóg ma tu metodę? No, to jest Ewangelia. Okopię go i obłożę nawozem. Jak się nic nie zrobi, tylko się jeszcze poczeka rok, on tutaj nie powiedział. Zostaw go jeszcze na rok i może coś się zmieni. <laughs> Się nic nie zmieni, jak go nie okopię, nie obłożę nawozem.
Czyli Bóg przymnaża łaski. Tak? Przychodzi z jeszcze większą miłością, jeszcze większą mocą, jeszcze bardziej posyła Ducha Świętego.
No, nawóz to znaczy różne rzeczy.
To prawda w rolnictwie, ogrodnictwie, sadownictwie, ale chodzi o to, że Pan Bóg daje nam siebie.
Przychodzi do nas ze swoją łaską, przychodzi z mocą Ducha Świętego.
Ale czasem w twardym życiu, bo ten nawóz może w życiu oznaczać też coś trudnego. Jeśli co dalej z moim życiem, to czasem zamiast miękkiego błogosławieństwa w postaci teraz wszystko będzie dobrze, dostaję właśnie strzał, można powiedzieć, tak?
Tak, zaczyna się coś zupełnie walić w moim życiu, może tak jak ta wieża w Siloe, prawda? Czy różnego, jakieś tam inne dramatyczne wydarzenia, które każą mi się zastanowić, dokąd ja zmierzam, po co ja żyję, jaki sens ma to wszystko, co ja robię i za czym gonię. Pan Bóg ma różne metody docierania do każdego z nas. I na pewno jest niesamowite to, że te 3 lata je pozostaw, tak? Te 3 lata nie wyczerpują tego planu Pana Boga w stosunku do każdego z nas. Jest pewne, że Bóg będzie walczył o każdego z nas do końca naszego życia. Do tego ostatniego naszego oddechu tutaj na ziemi. Ale potrzeba takiego momentu, żebym ja zadał sobie to pytanie, co z moim życiem? Żebym popatrzył na swoje życie oczami Pana Boga, trochę tak z zewnątrz, z jego perspektywy. Żebym zobaczył, że Pan Bóg ma plan, że jest jakiś plan na moje życie.
Ten plan to jest jego miłość po prostu. Jak ja się otwieram, to wtedy ona nabiera kształtów konkretnych wydarzeń, spraw.
I Pan Bóg to wszystko robi po to, żebym gdzieś poczuł się kochany. On chce mi objawić swoją miłość. Chce, żebym ja tą miłość przyjął, zrozumiał i zaakceptował.
W tym momencie kończymy rozważanie Słowa Bożego. Teraz będzie pomysł na jałmużnę wielkopostną.
Może zastanawiamy się, w jaki sposób możemy się podzielić tym, co posiadamy, także tymi środkami materialnymi. I myślę, że Radio Warszawa przychodzi nam wszystkim z pomocą. Dlatego, że my jako środowisko pracowników, współpracowników Radia Warszawa pragniemy dzielić się doświadczeniem Słowa Bożego z wami, którzy słuchacie, ale żebyśmy mogli to czynić, potrzebujemy też waszego wsparcia, bo czasy są trudne.
Czasy są wielkopostne. Można powiedzieć, jak to wsparcie przekazać? Otóż na stronie radiowarszawa.com.pl jest zakładka Wspieraj nas. Tam są wszystkie informacje, jak to można zrobić, a można to zrobić na kilka sposobów. Bardzo dziękujemy za takie radiowe wsparcie, a za uwagę dziękuję Państwu i Paweł Kęska.
Ksiądz Łukasz Turek.
Księga. Księga. Księga.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.